Dziesięć lat temu w okolicznych lasach zaginęła grupka młodych prepersów. Po dziesięciu latach odnaleziono tylko ich kości. Z całej grupy parę pozostałości. Że uważajcie w lesie. Zbliżamy się do ich siedliska opuszczonego przed laty. Nie jest to bezpiecznie tutaj, bo wilki grasują. Mamy tutaj do czynienia z różnymi obiektami, z dziką zwierzyną. Oto ich dom. Tutaj przez... Tutaj rozegrały się wszystkie akty dramatu. Patrzcie, nawet już pędy wypuściły te elementy szałasu. Patrzcie, jakie, jakie dzieło ludzkich rąk. A co się mogło rozegrać w tych rowach? Jakieś ruiny. To okaże się później. Pozdrawiam.